I know it's nothing new, but it's so good to see.
Dzień dobry wszystkim.
Jedziemy na Śnieżkę.
We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oni powinni pilotować tamten samochód przed nami, duży, ze skrzydłem, a nie nas. Nie wiem, pierwszy raz takie coś widzę.
No ja też.
A ich samochód, który pilotują, już w ogóle dawno odjechał.
Ja jeszcze przed chwilą spałam, a my właśnie jesteśmy w drodze, bo rano pewnie nic nie zrozumieliście z naszej gadki. Jedziemy wejść na Śnieżkę. Nie wiem, czy wejdę, mam nadzieję taką, bo bardzo bym chciała, ale moja kondycja leży i kwiczy, więc mam nadzieję, że ja nie będę leżeć i kwiczeć w połowie. Ja się stoczę.
Lucky, oh, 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 still can't believe you love me.
Kochani, jesteśmy pierwsi w kolejce. Ostatnie skrzydło i jedziemy. Mam ochotę już na kotleta. Chcę już tego kotleta. Dobra, kochani, nam zostało około osiemnaście minut do celu. Tutaj ktoś wstał. Niuncia wstała.
Nie piękna.
Ej, patrz, jak to ładnie wygląda. Takie zamglone szczyty. Nie wiem, czy będzie widać w kamerze, ale o, teraz widać. Pięknie to wygląda. Jak ładnie, Boże. A dlaczego to jest pomarańczowe?
Wydaje mi się, że od ziemi.
Gówniana sprawa, słuchajcie, nie ma nigdzie kosza i tak sobie idę z kupą.
A kileczki.
A kileczki oczywiście nie, nie naszą.
Kupa kileczki.
Ile to jest kilometrów trasy?
Jakieś dziesięć. W jedną stronę, niecałe.
Jesteśmy po dwóch i pół pewnie już kilometrach i jest dobrze, jak się robi tak przerwę co dziesięć minut. Na takie dwie minutki postania. To jest wtedy dobrze, a tak to no takie zakwasy
Na razie idziemy jakieś czterdzieści minut jakby co, nie?
po siłce, to jest masakra.
I już zrobiliśmy dwie przerwy dziesięciominutowe.
Ej, ale... Ej, dobra, no! Ale zobacz, jak mi dobrze idzie.
<laughs> Wspaniale.
Jeszcze jest w takim tym...
Jej dobrze idzie.
No a ty, cwaniaku, cieszysz się, bo ona cię wciąga pod tą górę.
To jasne. Ja mam cały bagaż tutaj ze sobą. Wszystko. Wody, jedzenie dla psa, nasz prowiant, bluzy, kurtkę jej.
Ja, ja też. Kupę.
Wszystko.
Ja się nie mogę najbardziej doczekać karczmy ceskiej i takiego ceskiego piwka.
O, to na górze. A tu co będzie?
Oby kosz.
Ale ładnie.
Ładnie?
No.
Jak w zmierzchu.
No.
Aha, aha, aha. Teraz ty. Właściwie mówiłem, że będzie taka pogoda. W czwartek. Odłóżmy sobie to na przyszły tydzień, będzie fajnie. Ale nie, ja chcę na Śnieżkę! Na Śnieżkę!
Ja chcę do domu!
Teraz ona jest taka Śnieżka. Taka Śnieżka jesteś teraz. <laughs>
Taki czerwony nos pewnie, co?
I policzki, i wypieki.
A daleko jeszcze?
Trzy... Trzy siedemset około.
To musimy iść do końca?
Jak nie chcesz, słuchaj, no to nie, to ty chciałaś.
Nie wiem.
Ale dasz radę, chodź, no musimy wejść.
Tyle kilometrów.
No przestań, co to jest?
Ale to jest pod górkę.
No ale co to są trzy kilometry?
Jezu.
To jest... To, ta górka to jest nic. To jest pagórek.
Ktoś pagórka nie widział.
Żadna górka.
Dlaczego ma góry, karpacze?
Ile, ile masz? Jakie karpacze? To są kartonosze.
No. <laughs>
<laughs> Czy karkonosze? <laughs>
Ja nie wytrzymam.
No chodź.
Pić mi się chce.
No zaraz zostaniesz, chodź. Piłaś przed chwilą.
Co? Jakieś dziesięć kilometrów.
Zaraz zjemy kanapkę z kotletem. <laughs> Akila jest dzielniejsza od ciebie.
Grzańca.
Bierz z niej przykład.
Bo ona nie może mówić, dlatego.
Proszę bardzo, proszę brać przykład z Akili. Kilo?
Zamarzły mi usta, nie mogę mówić. Nad poziomem morza ile jesteśmy?
No zaraz to sprawdzę. <laughs> tysiąc trzysta pięćdziesiąt.
To jest bardzo wysoko.
Bardzo.
Ja już nie daję rady.
Jeszcze jakieś niecałe trzysta metrów przewyższenia. Chodź, chodź.
Pić daj mi proszę, ja nie wytrzymam.
Przerwa na kotleta.
Ale jest mi zimno.
<laughs> Wyglądasz jak taka śnieżka teraz. Nieładne są pogody. Nieładne są pogody. Ty, Śnieżynko? Pomyśl sobie, że grzaniec na ciebie czeka tam. Warunki to nam nie sprzyjają. Ale Akila jaka dzielna jest.
Ja nie, ja nie dam rady.
No.
<laughs> O Boże.
Dawaj, dawaj.
Jesteśmy w połowie drogi na szczyt. Już, tak?
Nie no, już chyba ponad połowa.
Już nic nie widać, jesteśmy w chmurach. Jest cudownie i jest bardzo mokro. Jestem cała spocona i mokra od zewnątrz też, bo pogoda, jak widzicie, nie rozpieszcza.
Nie rozpieszczę.
Ale rzeczywiście, jak już tu wlazłam, to już muszę... Czy to już jest góra?
No już prawie. Możliwe, że tam.
O ja.
Akila jest bardzo ciekawa, bo aż tak rwie, tak ciągnie.
Yeah, we did it! To jest, ja, ja się czuję, jakbym zrobiła po prostu Mount Everest.
Śnieżka!
In the quiet of the night, my head's going so loud. It sounds just like a party. Thoughts spin around like shadows they cast. Mm. I'm an overthinker, lost in my life. I'm always searching for answers I'll never find. I dissect every moment, every choice I make, caught in a cycle, can't catch a break.
Jesteś z siebie dumna?
Jest. O Boże, co to było?
Ja z ciebie bardzo.
Dziękuję, kochanie.
<clears throat> Nie było łatwo, naprawdę. Good job.
Naprawdę.
Very good job.
Ludzie wchodzili.
Usiedliśmy sobie jeszcze na zapieksę. Czekamy na zapieksę i wracamy zaraz do Poznania.
Ludzie w ogóle wchodzili tam na samą górę yy, i nie mogli wejść.
No.
Robili sobie przerwy, a oni wjeżdżali kolejką.
No.
A my weszliśmy od zera na nogach i pokaż, ile zrobiliśmy kilometrów.
Już pokazuję właśnie. A jeszcze troszkę mamy do samochodu, ale, ale już bardzo blisko. Oparcie już dziewiętnaście i pół kilometra. No ładny wynik.
No, jak na takiego lajka jak ja.
Brawo, brawo. sześć i pół godziny.
Piąteczka jeszcze.
No.
Ale powiem wam, że przy wchodzeniu najbardziej paliły mnie pachwiny, uda i pośladki. Jeszcze jestem po powrocie na siłkę, więc, więc miałam zakwasy.
<laughs>
A przy schodzeniu duże palce u nogi. Trzeba opatentować nowe obuwie do schodzenia z górek. I mięśnie tutaj z boku łydki. Tak, można pogłaskać. <laughs> O, buziaczka, tak. <laughs> Piękna, piękna, to dziewczynka. <laughs>
Kila całą trasę tak miała. Była zaczepiona.
Bardzo dużo psów było na trasie. Ja nie spotkałam się jeszcze tak. No dobra, ale ja mało chodziłam po górach. Ja po prostu jeździłam w góry. Ale nie było, nie widziałam tyle psów. A dzisiaj, no to z piętnastoma się witała, a jeszcze ile mijaliśmy, nie? Ale widać chyba po nas, że jesteśmy zmęczeni.
W ogóle jaki to był dzień. Wstaliśmy, wstaliśmy trzecia trzydzieści.
No.
Wyjechaliśmy z Poznania trochę po czwartej. Byliśmy tutaj koło ósmej.
Pół, ósma sześć. Ósma sześć byliśmy na parkingu.
No i, i piętnasta dwadzieścia jest teraz.
To i Mikolki.
Hm. No mam nadzieję, że na dwudziestą będziemy.
Mm. Mhm.
Co?
Cztery godziny?
No w nocy to nie było korków, to trochę szybciej, nie? A teraz nie wiadomo, jak trasa będzie.
Trzy godziny jechaliśmy, nie?
trzy trzydzieści.
O, no bo przez tego pilota.
Pilota. Tak zapieksa.
Chamsko.
<laughs> Chamska pyszna.
<laughs>
Ta najlepsza.
Mhm.
Um.
Tygodniu sześć zapalniczek, a nie jeden
Mm.
I'm an overthinker, lost in my mind. I'm always searching for answers.